Cześć wszystkim! Witajcie na naszym kanale, miejscu, gdzie odkrywamy, jak wykorzystać moc umysłu do tworzenia życia, o jakim marzymy. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, dlaczego czasami mimo ogromnego wysiłku nasze marzenia wydają się jeszcze trudniejsze do osiągnięcia? A z drugiej strony, czy zauważyliście, że kiedy jesteśmy spokojni i zrelaksowani, nasze cele zaczynają realizować się niemal same? Dziś przyjrzymy się naukom doktor Joe Dispenzy i dowiemy się, jak dzięki prostym, ale potężnym technikom możemy wprowadzić nasze życie na zupełnie nowy poziom. Czy wiecie, że dwa słowa ja jestem mogą mieć niesamowity wpływ na to, jak wygląda nasza rzeczywistość? Jeśli chcecie poznać te sekrety i dowiedzieć się, jak świadomie manifestować swoje marzenia, to oglądajcie dalej. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i zasubskrybować naszego kanału, aby nie przegapić kolejnych inspirujących treści. Joe Dispenza mówi, że jeśli chcemy nowych rezultatów w naszym życiu, musimy zerwać z nawykiem bycia sobą. Wszystko zaczyna się od słów „ja jestem”. To nie są zwykłe słowa, to klucz do naszej podświadomości. Gdy wypowiadamy zdania zaczynające się od „ja jestem”, tworzymy most między naszym obecnym stanem a przyszłością, jaką chcemy zamanifestować. Na przykład, zamiast mówić „chciałbym być szczęśliwy”, powiedz „ja jestem szczęśliwy”. Zamiast myśleć „kiedyś będę pewny siebie”, powiedz „ja jestem pewny siebie”. Te proste zmiany zaczynają kierować nasze myśli i energię w stronę tego, co chcemy osiągnąć. Wyobraźmy sobie, że w naszym umyśle malujemy obraz naszych marzeń. Wizualizacja działa jak szkicownik naszej przyszłości. Kiedy widzimy w naszej wyobraźni realizację celów, aktywujemy w mózgu te same obszary, które działają, gdy doświadczamy czegoś w rzeczywistości. Co więcej, nasza podświadomość nie odróżnia rzeczywistości od wyobraźni. To oznacza, że kiedy w wyobraźni widzisz siebie w nowym domu, pracy marzeń czy zdrowiu, twój mózg wierzy, że to już się dzieje. Spróbujcie teraz przez chwilę zamknąć oczy. Pomyślcie o jednym marzeniu. Zobaczcie każdy szczegół, kolory, dźwięki, emocje. Czy to nie wspaniałe uczucie? Właśnie w ten sposób tworzymy ścieżki neuronowe, które prowadzą nas do realizacji naszych celów. Ale sama wizualizacja to jeszcze nie wszystko. Kluczem są emocje. Pomyślcie o tym, kiedy czujecie wdzięczność, radość lub ekscytację, wasza energia wibruje na wyższej częstotliwości. To właśnie te emocje przyciągają do nas sytuacje, które odzwierciedlają nasze intencje.
Joe Dispenza podkreśla, że kiedy wizualizujemy marzenia, powinniśmy poczuć emocje, jakby już się spełniły. Na przykład, jeśli marzysz o nowej pracy, poczuj dumę, spokój i satysfakcję, jakbyś już ją miał. Jeśli pragniesz więcej finansowej obfitości, poczuj radość i bezpieczeństwo, jakby pieniądze już do ciebie płynęły. To nie magia, to nauka. Nasze emocje są jak sygnały radiowe, które wysyłamy do wszechświata. Im wyższa wibracja, tym silniejszy sygnał. Czy kiedykolwiek zauważyliście, że świat zewnętrzny odzwierciedla wasze wewnętrzne nastawienie? To właśnie zasada lustra. Jeśli powtarzasz sobie ja jestem pewny siebie i czujesz to całym sobą, inni ludzie zaczną odbierać cię jako osobę pewną siebie. Podobnie, jeśli twierdzisz ja jestem obfitością i wierzysz w to, okoliczności zaczną układać się tak, by przyciągnąć do ciebie więcej pieniędzy. Twoje myśli, uczucia i przekonania tworzą świat, który cię otacza. Dlatego tak ważne jest, by świadomie wybierać, na czym się skupiasz. A więc jak możemy wprowadzić te nauki do naszego życia? Codziennie powtarzaj afirmację ja jestem, wybierz słowa, które opisują twoje wymarzone życie. Wizualizuj swoje marzenia, widząc każdy szczegół i poczuj emocje związane z ich spełnieniem. Pamiętaj o zasadzie lustra, twój wewnętrzny świat kształtuje to, co dzieje się na zewnątrz. Dziękuję, że byliście dziś z nami. Mam nadzieję, że ten materiał zainspirował Was do pracy nad własnym potencjałem. Teraz chciałbym usłyszeć Wasze historie. Jakie afirmacje ja jestem stosujecie? Czy kiedykolwiek udało Wam się zamanifestować coś, o czym marzyliście? Podzielcie się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Zainspirujmy się nawzajem. Nie zapomnijcie subskrybować kanału i włączyć powiadomień, aby nie przegapić kolejnych inspirujących treści. Widzimy się w następnym odcinku. Pamiętajcie, wasza moc manifestacji jest w waszych rękach. Do zobaczenia!